Living why you acting like you ain't know that? I'm just in it for real. I'm on a purpose, I'm on a minded. I'm on my own shit. I'm on my own shit. Go yard, I done did it. It go coupe, you crazy. So get rich, are you kidding? This my type of live. Yeah. Pulled up in that drag car and start spinning. Got a bad bitch, wanna suck this, start spinning.
Cześć wszystkim, z tej strony DawSon, a to kolejny unboxing na moim kanale. W tym unboxingu rozpakujemy sobie grę FIFA dwadzieścia trzy Legacy Edition na konsolę Nintendo Switch. Więc bez przeciągania zaczynamy. Mamy pudełko, mamy FIFA dwadzieścia trzy Legacy Edition, mamy Nintendo Switch, akurat Nintendo Switch, muszę tak pokazać, bo nie mieści mi się za bardzo w kadrze. Czy tak to wygląda, to będzie w ten sposób widoczne. Nintendo Switch, Legacy Edition, FIFA dwadzieścia trzy, E A Sports. Mamy tu informację, że tylko zaktualizowane stroje, składy i stadiony. Polska wersja, PEGI trzy, P K O Bank Polski Ekstraklasa, nowy komentarz. Tutaj naklejka hologramowa z logotypem FIFA. Tak wygląda przód pudełka, bok pudełka wygląda tak. Mamy tutaj Nintendo Switch, E A Sports FIFA dwadzieścia trzy Legacy Edition, E A. Tył wygląda tak. Mamy tutaj informację, że nie ma nowych funkcji, tylko nowe stadiony i turnieje oraz aktualizowane stroje, składy i stadiony sezon dwa tysiące dwudziesty dwa dwadzieścia trzy. dwadzieścia pięć English League, E A Sports. Mamy tutaj tryb gry i od jednego do czterech graczy w zadokowanym połączeniu po trybu oraz tryb tabletu. Mamy tryb jeden gracz, mamy tu także y, kompatybilność z Pro Controllerem, mamy tutaj funkcję Nintendo Switch Online, które wymagają płatnej subskrypcji. Mamy tutaj jeszcze o innych paru różnych rzeczach dotyczących dodatkowego kontentu. Mamy parę różnych informacji. A co ciekawe, ostatnie prawie pierwsze zdanie jest bardzo ciekawe. FIFA Points nie są dostępne w Belgii. PEGI trzy zakupy w grze. Mamy tu informacje o językach. No i to byłoby na tyle, jeśli chodzi o pudełko, można sobie otworzyć. No ale proszę, niech się uda.
Może to go otworzyć w razie czego. Dobra, także czas otworzyć pudełko i sprawdzić zawartość. No i słuchajcie, moi drodzy, praktycznie puste pudełko. W środku mamy grę FIFA dwadzieścia trzy Legacy Edition na kartridżu, jak widać. A oprócz tego nie ma nic. Przyjrzyjmy się także grę kartridżowi. Swoją drogą. Kartridż wygląda tak. I zaraz sobie spróbujemy to, ten kartridż włożyć i uruchomić konsolę. Dobra, mamy konsolę uruchomioną. Czas także włożyć kartridż z FIFA dwadzieścia trzy. To pierwsza gra, jaką mam w wersji na kartridżu. Wsadzić z góry. I teraz spróbujemy włożyć kartridż. Włożyć kartridż kartridż sieci. Dobra, jest FIFA dwadzieścia trzy Legacy. Na początku sobie zaktualizujemy grę. I mamy aktualizację. Aktualizację, która nie wiem ile waży, ale pisze, że potrwa sześć minut. A nawet pięć. Także póki co nie będę zanudzał z aktualizowaniem gry.
Rusza więc pierwsza połowa.
Teraz ładne po teraz przed szansą. Broni. Dobrze. Uwaga, sparował strzał, ale piłka nadal w grze. Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej. Nieudane podanie i przechwyt. Być może teraz coś z tego będzie. Wyglądało na to, że coś z tego będzie, ale obrońca przytomnie interweniował. Świetny odbiór. Czy trafi do siatki? Ale uwaga, bo gol! Otwiera nam się wynik w dzisiejszym meczu.
Z takiej odległości trzeba by się chyba potknąć o własne nogi, żeby nie trafić do siatki. Popatrzmy, z jaką łatwością wykorzystana ta sytuacja.
Kolejna powtórka, tym razem z innej kamery. Prowadzą zatem jeden do zera. Traci tę piłkę. Dobre wejście, wygrywa tę piłkę. Czy zdoła strzelić? Obronił, ale piłka w grze. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Strata. Muszą bardziej szanować piłkę. Znowu mają piłkę. Sania. Można to było lepiej rozwiązać. Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego? Tutaj coś nie zatrybiło. Ładna, a przede wszystkim skuteczna interwencja. Nie udało im się utrzymać posiadania piłki.
Doskonale odebrał teraz piłkę rywalowi. Tak jest! Wpadło! Czyli mamy wyrównanie. Cios za cios. Ależ nam się teraz zrobiło meczycho.
Możemy popatrzeć raz jeszcze. Bardzo dobry strzał głową. W takiej sytuacji to było chyba rzeczywiście najlepsze rozwiązanie. Ciekawe, czy po meczu przyzna, że trudno by to było z rozmysłem powtórzyć.
I mamy remis. Jeden do jednego. No a teraz niepotrzebna strata piłki. I wypiąstkowano. Byle dalej. Nic z tego nie będzie. Po szansie. I teraz przejmują piłkę. Podchodzą pod pole karne. Na pewno na tym nie poprzestaną. No cóż, z dużej chmury mały deszcz. Błąd. Piłka przechwycona. Rozsądnie budują akcję. Próbują sforsować obronę. No, zmarnowany jednak ten atak. Piłka poza boiskiem. Za chwilę wrzut z autu. Obrońca wykonał swoją robotę. Przerwał teraz groźny atak. Przejął piłkę. Mamy uderzenie. Nie ma! Świetnie uderzył, ale minimalnie nad poprzeczką. Nie utrzymali teraz piłki. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Zanosiło się, że będzie groźnie, ale obrońca popisał się teraz świetnym odbiorem. No tak, dobrze żarło, ale zdechło. Bywa.
Próbuje teraz szczęścia. Nie trafia w bramkę. Może innym razem. Piłka poza boiskiem. Out. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka. Mogą grać swoje. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? Sania. Jest podanie w ofensywie. Co dalej? Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Pieczołowicie przygotowywany ten atak, ale tyle dobrego można o nim ostatecznie. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
No one knows what it's like to be me, be me. No P, just living life as a teen, a teen. Go downstairs, switching on the T V, T V. Got a tin of beans, got rips in jeans, that's me, that's me. Shout out to my man at the stand with the good grades. I've known him since school days, Sparky carpet, yeah, he got two trades. Works in a bar on Tuesdays. Spud with a frown, I'm two-faced. Can't trust, I guess it's a new wave. Graph on the wall, you should see how the dude sprays. T-shirt dirty with food stains. I like the moon glaze, made money off beats like Blueface. I'm mint, no toothpaste, hear my voice, turn up the tunes, mate. Don't wanna be too late. Last night I lost my new chain. Kicked their fence, they need a new gate. Put a double knot in my shoelace. No one knows what it's like to be me, be me. No P, just living life as a teen, a teen. Go downstairs, switching on the T V, T V. Got a tin of beans, got rips in jeans, that's me, that's me. Why? 'Cause my P's hard, don't go spend your advance on Gymshark. Spent all my P in a cheap bar, it's calm, held for my left arm. One pub quiz, got a free car. Got chapstick, no lip balm. Got a new bike, no kickstart. Old lady in the shop, call me sweetheart. I'm never that guy, fifth gear, riding around in a drop top. It's more like how are you?
A zatem jest decyzja. Będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Jednak nic z tego nie wyszło. Uderza na bramkę. No nie napocił się jakoś szczególnie przy tej interwencji bramkarz.
No tak, bądźmy szczerzy, ten strzał pozostawiał wiele do życzenia.
Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Umiejętne teraz zachowanie w obronie. Skuteczne. Piłka poza boiskiem. Gra przerwana. Out. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? No i nic z tego nie będzie. I piłka dla drugiej drużyny. Sania. Pokazują teraz cierpliwość w budowaniu akcji. No i nic z tego nie będzie. Nie poradził sobie tutaj z obrońcą. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew. I tracą teraz piłkę. Zapowiadało się nieźle, ale na zapowiedziach się skończyło. Ten atak wziął w łeb. Spróbują znaleźć wyłom w defensywie. Strzela teraz! Ojojoj, tak spudłować to jest sztuka.
Piłka poleciała daleko od bramki, a golkiperowi nawet ciśnienie nie wzrosło. Kiepski strzał.
I po akcji, aż szkoda. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Prosto w ręce bramkarza. Łatwo wyłapał piłkę.
Szkoda, wyglądało obiecująco. Jacku, zupełnie nie rozumiem, dlaczego zdecydował się w tej sytuacji na strzał. Może ty mnie oświecisz?
Cóż, rzeczywiście kąt był na tyle ostry, że nawet gdyby to leciało w kierunku bramki, golkiper by sobie poradził.
Uwaga, teraz! Tak, to był dobry pomysł. Wykonanie trochę słabsze, aż szkoda. Usiłuje strzelać. Blokuje uderzenie. Szansa na strzał, lecz trzeba chyba czegoś więcej niż takie uderzenie, by zaskoczyć tego bramkarza. Boateng. I cóż, będą musieli budować akcję od nowa. Tym razem nic z tego. Tracą szansę na zagrożenie rywalom. Mimo wszystko przejmuje to obrona, choć warto pochwalić za sam pomysł. Rzut rożny. Świetna okazja, by objąć prowadzenie. Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie. Decyduje się na strzał. Gol! Państwa, mamy tutaj gola!
Rzućmy okiem na powtórkę tego gola. Błyskawicznie podjął decyzję, żeby złożyć się do woleja i trafił w dziesiątkę. Bramkarz był kompletnie zaskoczony.
Zobaczmy to jeszcze raz z innego ujęcia. Aktualny wynik to dwa do jednego. Można było wyciągnąć z tej akcji więcej. Ma wsparcie, by to rozegrać. Może strzelać, uwaga! Blokuje ten strzał.
Ależ teraz szkoda! A jednak trochę za wysoko, strzał niecelny. Nie udało się utrzymać przy piłce. Dobry pomysł. Akcja nabiera impetu. Może teraz uderzyć. Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Uwaga, ma szansę! I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
Ależ widzimy teraz kunszt w defensywie. Brawo! Próbuje szczęścia. Aj, zmarnował wymarzoną sytuację. A mógł postawić stempel, załatwić sprawę.
Trzeba pamiętać, że jednobramkowa przewaga może błyskawicznie stopnieć.
Tablica świetlna w górze. I już wiemy, że przed nami jeszcze dwie minuty grania. Tak, interweniował nieczysto. Przerwał akcję oczywistym faulem. Mamy rzut wolny. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
I pewnie to teraz wyjaśniają. Oddalają zagrożenie. Ostatni gwizdek. Sędzia kończy to spotkanie. Nieudany mecz dla drużyny gospodarzy. Przegrywają.
Ciekawy mecz, w którym zabrakło im trochę dokładności i zaangażowania pod przeciwną bramką i stąd wzięła się ta jednobramkowa różnica. No ale to już problem sztabu szkoleniowego. Nam pozostaje życzyć szczęścia w kolejnych meczach.